Вроде.
Plantujcie! Plant, plant. No kurwa, już nie zdążysz!
Пленти! Ой-ой.
What the fuck?
Ой, я не успел, и ты.
Ja pierdolę.
Эх.
Ale zjebała!
Да
Ale
Ну ладно.
блядь.
zjebała! Ale zjebała!
Да пиздец, блядь, тащили зря.
Ale powiem szczerze,
Чё, пальцы отрубило?
Ale zjebała.
Да.
w pierwszej rundzie, czy tam drugiej też myślałem, że tam bombsite jest, a on jest bardziej w prawo. Też tego nie ogarnęła. Boże święty.
Ale zjebała. Ale nie, jakby się patrzyła na to, ile ma czasu, to by nawet to zrobiła, jakby nie trafiła w bombsite.
Чё, даже обидно как-то.
Ja raszuję.
Jak ona się przez 2 sekundy patrzyła w powietrze.
Вроде бы выиграли, а вроде бы нет.
Ja pierdolę.
Orange, orange, да. Окей, окей, go, go.
Okej.
Ile? 94!
Gdzie?
6 HP.
Oh, fuck.
Łazienki tam gdzieś poszedł.
A, łazienki. To mnie tak trochę nie.
6 HP.
Да я поняла.
Окей.
Muszę mówić tak, żeby zrozumieli.
6 HP. Akurat ten Rusek, co gada najwięcej, umie po angielsku. Okej. Nie wiem, co to było.
Tak się mogę pochwalić.
Блядь, я даже не увидела.
Mam pakę?
<laughs> А я
Ta łazienka.
Ja już.
не успел сообщить.
Save.
Я отвлекся.
Chyba ci się nie uda, albo save.
You safe?
Pójdą. Jest. Ja pierdolę. Wychylił idzie, sprawdził to.
Ой, это что, получается, у нас денег не будет?
Да.
Пойду квартиру продам.
Buziawkę. Jeden.
Nie no, spierdalam.
Right. Maybe.
O kurwa!
Yeah.
Ja sobie przetłumaczyłem dopiero nick tego kolesia, nie?
No i co z.
Mazafakier. Czemu przez Z? Nie.
<laughs>
А у меня деньжатки-то есть.
Motherfucker. Czyli Z to jest trójka, tak?
No, taka odwrócona. To ja pakę mam, a wam zabieram.
Mhm.
Faktycznie.
GG, jak to mówią.
B, B. Full B.
Pizda B. O kurwa.
Dasz radę? Dobra.
Минус 31.
Pilnuj nas. Kasa. Kutasa.
Orange behind, behind you, behind you, orange.
Good job, good job.
O kurwa.
City.
Monster.
О, T-spawn. КТ-spawn. Все собрал, блядь.
Nice.
B-side.
Ah!
Myślałem, że będzie...
Nice try. Nice try.
Good job, good job.
Myślałem, że będzie wyglądał za mną.
<laughs>
Dlatego ten. Kurde, defa nie miał.
Собака.
What the fuck? No!
Fuck my life.
Co za...
Biorę kałacha. Myślałem, że on tam skoczy, żeby mnie szybko zabić, nie? A on defował i fejkował.
Хочу выйти на мид.
Ja nawet nie słyszałem fejka, nie? Ja pierdolę.
<laughs>
Ale głupota.
Odjebana ta gra jest, ja bym ją zgłosił. Let's go away. Let's try.
A 2 na 3 2 na 3 byśmy ich zajebali.
Motherfucker.
Блять, поймайте его.
Long есть ОП.
Okej.
Понятно.
Ну ты приняла на себя удар, как настоящая женщина.
Ty, bo... Paka, paka, paka.
Ага, сиськами, блядь.
Wiedziałem.
<laughs> Ну, как настоящая женщина.
Muka.
A clear.
Mucha.
I 3 na 1 jest.
No, musimy to wygrać.
<laughs> Maybe.
Tylko teraz traf se, kurwa, w sajta.
Gdzie jest site? Pierdolę.
Maybe.
Jasna cholera.
Building, nie wiem.
Bank?
Бэнк.
No,
Да блять.
O chuj.
on cię nie zraszuje. Pójdź od lewej może.
Orange, pick him.
Musisz, no.
He going, he going.
Chuj.
Prawo!
Kurwa!
Prawie.
Fuck me!
<laughs> Okay.
15 HP.
Okej, when and where?
Now. In your room.
Boom, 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 boom. I want you in my room. Dobra, rozluźniłem atmosferę.
Dobra, ja lubię tego typa. Jest taki, znaczy widać, że to jest taki starszy typ już, nie? Taki gość, co ma tak z 23 lata.
Boomer.
Boomer, no. O kurwa.
Z boomerem się fajnie gada. Wiem, bo cała klasa ze mną chce gadać.
Wiem, bo jesteś boomerem, kurwa.
Hotel Trivago, to jebane. Tak.
Просто захотел.
To tkije bago.
Сзади, сзади, сзади. Сзади.
Gdzie?
Солнышко прям давай. Убьешь, молодец. Ай-яй-яй.
Monster.
Так он минус 40. Behind.
Wiem, ale...
Sit, sit. Up.
Bo site, ale nie jestem pewien.
Oh, side, side, sorry. Nice, nice, nice.
Ach. No nie, no kurwa, no i on to wygra, cwel jebany.
Maybe no.
Ma defa? Ma.
Nie no to... A, cwel głupi.
Znowu!
Oh, fuck.
Again!
<laughs> Yeah, again.
Eat my shit.
Kupuję P90, żeby coś zraszować.
Хочу их изнасиловать.
Dobra, dawaj na B, dawaj na B.
Кого именно?
Dobra, dobra. Na
Ой,
Да нет,
B znowu?
ну всю тему.
легкая будет, можешь успокоиться.
Straj full
Чё говоришь?
Let's push B, yes, yes, yes.
Я говорю, это легкая будет, можешь успокоиться.
I 3 SSG w ogóle. Nie wierzę w nich, ale dobra.
Lol. Święty Graal się odezwał pierwszy raz chyba.
Out.
O kurwa.
One more, up, up.
Kurwa, no serio?
He's low, he's low.
No! 6 HP!
А, это, эти, блядь, справа фиолетовый.
Ale, kurde.
Ma 6 HP.
Gdzie ten Gral patrzył?
Чё насчет ВХ?
Kurwa, chłop z 6 HP was porobił.
А ты одна можешь <laughs> метки не делать.
Dobra, safe.
Опа, сзади идут. Слева тоже идут.
Żydów?
Они везде.
Пидорас ёбаный, блять.
<laughs>
<laughs>
Piderast, błędy. Dobra. To nam nie wyjdzie. Próbuję jeszcze raz w kołach. Nie wiem, ty pójdziesz, ja pójdę monsterem, a ty tym longiem, może? Ja pójdę pierwszy.
Кто мне объяснит, почему нас так быстро убили?
Longiem mam iść?
No bo oni tego monstera pewnie zawsze patrzą.
Ладно, я долбоеб.
Okej. I go long.
Co ladny, co ladny.
No czekaj, ty monsterem, ja longiem? Jaki to ma kurwa sens?
Znaczy, mi chodziło...
Dwa różne sajty przecież to jest.
A to nie jest long, dobra, nieważne.
Tu jest long, gdzie ja jestem?
Minus 3. Że... Dobra. Gdzie? No tam poszedł.
Chodziło mi o to na prawo od Monstera.
Mhm.
Nie wiedziałem, jak nazwać.
Там ОП.
Long.
Too long.
One more, one more.
Фиолетово, аккуратно, long еще один.
Plant. Toilet?
Kasa, kasa, kasa.
Я.
Do it, do it. Kurwa.
Nice try.
Еще б чуть-чуть.
No to jest takie właśnie kurwa no.
W którym momencie żeśmy przerąbali?
Ach.
To co było 3 na 1, żeśmy przed ten.
No przejebali nas, rozwalił nas jeden typ.
No nie wszyscy widać. No i znowu widzę, że cały team gra podobnie u nich, no. Takie ogarnięte teamy się nadają przeciwne. Hams.
No tak.
Musimy cały team zebrać. Bierz Daniela.
No ja tak gram właśnie. No ja tak gram kurwa z właśnie takimi typami, co mają S3, kurwa, i tak gram od paru miesięcy całym teamem.
Bierzemy Daniela Bertka i Zuzkę i tak będziemy grać.
Kurwa Bertka. Bertek gra w CS-a?
Мария Алексеевна, да?
A, <laughs> nie wiem, ale zacznie.
Или Александровна, прости, забыл. Стой, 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 не иди, не иди, не иди, не иди. У меня есть тактика, давай ее придерживаться.
Nie idzie.
Давай подождем немного. Потом посмотрим, что будет. Они все соберутся, погнали на А.
Kurwa, cicho są.
Tu B, tu B. Dwóch tam masz, uważaj. Nie, nie, jeszcze jeden.
Ладно, видимо, не идем на А.
Fuck.
А может, и идем.
Pewnie, że on taki odważny człowiekiem i oszołomie.
No tak.
Да, пошли на Б. <laughs>
Go B, go B, guys. Please.
No jednak kurwa nie.
Не пикай, не пикай, не пикай, не пикай.
Минус 50.
Понял. Умница.
Nice.
Nice. Wow, trzecia kurwa runda.
Го, что было?
Mam get the camera.
<laughs>
Что я сделал?
Masz kasy? Nie masz.
Masz koła. Znaczy już nie mam.
Согласен.
Drop me AK, guys.
I can drop you a hook.
Okej.
Masz auga, się ciesz cwelu.
Very good oak. Cokolwiek chciałem, no bo ostatnia runda, nie?
No tak.
Минус 30.
Ну как так-то?
Long?
Kurwa, obsran. Kutas.
Ой, мать продал.
Śmieć.
Awka. Aha, bo wyście sobie kurwa w ogóle poszli gdzie indziej, tak? Gdzie ty się bijesz? Aha.
Kurde, no na headzie było! Nie zdążyłem się zatrzymać w pizdę. Tam go masz, no. Z awą. Idź tam, idź tam, no.
Co jest kurwa?
Zeskoczył.
Блин, я думал, оранжевый ты с окна чекает.
No próbuj, no nie ma czasu. Za tobą.
Оранж, оранж.
No już.
Ладно, он сам заметил.
Braknięcie czasu. Dobra. Już mniejsza. Wow, 3 rundy, jest dobrze. Teraz tylko jeszcze jedno wygrać i będzie, kurde, normalnie będzie poziom utrzymany.
No w chuj. A.
Ja pójdę B.
Ja też.
Ja się mówię idę? Nie wiem. Idu chyba. Nie, chorzu. Chodzę. Chodzić. Chuj wie. Masz fajne miecze z tyłu. Jakieś. Jak żółw ninja.
<laughs> Monster. Olbi.
Pewnie, że ja idę.
Окей.
Head, kurwa. No nie, dostałem tego tunela. Dostałem go do Zeusa. Nie, nie. Nie się.
One side.
Pięknie.
No brawo. Good job.
Left, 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 left.
Konen kotek kurwa defuje.
Puści, puści. Paznokieć się i przy ten.
Пистолетик какой красивый.
Zatrzyma. Tak,
No.
Да. Да.
Paznokieć jej się złamał.
Алиэкспресс? Правильно?
Нет.
Ламода.
Wyprane w czerwono.
Нет.
Ja chożu long.
Садовод.
Ух ты, нормальная тема.
Jak jest ja też.
Хорошо, желтый, айда, айда. Молодец.
Okej. Nie wiem. Do tej pory nie ogarniam się.
Что-то вас много на long, не?
Хорошо?
Нет.
Пикник, да?
Ой, тут на Б закидывают что-то.
Да.
Все понял, иду на Б.
Да это не точно.
Но я все равно приду на Б.
Mi się idźcie na... Nie wiem.
Еще лон. Пачка А.
Muszę iść z wami teraz.
Все, иду на А.
No, plecy, fajnie. Plecy masz.
Behind.
On long class.
Kurwa, fajne plecy.
Long?
No, longa, no.
Да, там один остался.
Long, long.
Kurwa, no. Przejechał pół roku, teraz.
Буду ждать собаку.
Ale mówiłem, że pójdę longa, czemu poszliście?
Ja nie byłem nawet na longu, ja cały czas tam placu zabaw byłem.
О, можно выйти?
Kurwa.
Ale plecy.
Посидели, пообщались. Минус 30.
Dobra.
Nice.
Zachował zimną krew.
Ta, zachował, no. Święty Graal.
Przez duże V.
Przez duże V.
The only thing that fear is V. Dobra, nie wiem.
Хочу сделать хуйню.
Chodź ze mną na longa.
Ja poczekam.
Chodź na longa.
Какую?
Dlaczego?
А вот.
Nie wiem.
Ta.
Покажу сейчас.
Digidonga longa?
Ta.
Эти собаки мне сейчас все передохнут.
Czyli mi longa.
Digidonga. Czekaj. Iś, iś, iś.
Ладно, ладно. Минус 90.
Where?
Już nie idzie.
Maybe B.
Chyba będzie.
Okay. Incoming.
One beside.
Yeah, it's B.
Солнышко, аккуратно, прямо на углу.
Uważaj na tym. Na monsterze i tu po lewej.
Все, иди спокойно.
Gdzieś to bucha? Ja też nie.
Прикрывайте друг друга. Nice, nice, nice.
Nice!
Ale fart.
Nie no, ugrywamy.
<laughs> Ale
Czemu ty nigdy nie kupujesz defa?
nie miałem kasy jak w ten, jak szłem. Miałem 3000.
Okej. Można i tak.
Zrobiłem trzech, lol? Gdzie? Jednego tu, drugiego tu. A, i tamtego headem na farcie. No to była moja runda. Podoba mi się.
Не, все-таки хочу сделать то, что я хотел сделать.
Choćby.
А, блин.
Ja i pomarańczowy na B.
<laughs> Oni tak zaraz myślą, co zjeb próbuje udawać, że mówi po rosyjsku.
Nie, bo chyba było oranżowy. Ja nie ma ja nie bym się wpierdalać tym.
Oranżowy.
Dobra. Kliknę.
Backside.
Nice.
Dobra, ja zostanę, ty może pójść tam pomóż im. A nie? Dobra. Jest tu ławka.
Wipe out.
Gdzie?
Он, если что, там лохоповый. Пойду убивать.
Bądź tam, bądź tam, gdzie jesteś.
Two T-spawn.
Don't push, don't push.
Там АВП у T-spawn еще.
A, oni coś
Да, вам похуй.
One T-spawn. Last T-spawn.
odwalają.
Okej.
Nie
S.
Умница.
mam pytań. Nie wiem, co się stało. O.
Вот что, если бы не ты?
Wszedłem po AWP. Takie...
Ничего.
I to mi się podoba, no.
Ну да, согласен, по факту.
Chciałbym być AWP-iarzem.
Patrzeć w dziurkę, strzelać szoty. Ale piękny start 266. Tylko trochę mu zawieszenie opadło. I guma siadła. Ale masz fajne bionikle.
Co, ja?
Na ryju, no. Takie bionikle masz, że jakbyś sobie zniżył, to byś normalnie wyglądał jak Terminator.
Ja jestem borówką. Tak się nazywa ten skin chyba nawet, borówka. Nie chcę powiem.
Pierdol się.
Borówkowy śród, tak się nazywa.
Co masz kurwa do borówki? Kolor.
<laughs> Nie mam nic do borówki, borówki są zajebiste. Oznacza ci mordy za karę.
Kuko krzyżyk?
Tak. <laughs>
Nie wiem, gdzie pójść. Pójdę longa, bo ja mam AWP.
Ja idę B. Seven Pillars of Wisdom. Lights the flame.
La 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 bomba, come quesito, la purta le gracia, głupia cipo.
Pa, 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 pa.
Ale miałem pinga przez chwilę. Lol.
Nie też. Może się serwer coś zjebał.
Что это?
Хуй знает.
Халде там на T-спауне.
Все понял.
Co ona robiła u nich na respie? Mogę zapytać?
Nie wiem.
Zwiedzała.
Ну и
O, znowu.
Видел собаку, вот, ой, двое.
Tak.
2B.
Okej.
Orange warning. And one.
Three.
All B.
O kurwa.
Clutch or kick.
<laughs> Видел же, видел. Правее, правее.
Gdzie?
Prawie, prawie.
Вот по центру там, вот, да. Умница.
O kurwa.
Красавец, красавец, давай, давай.
O kurwa, ale rak.
On większy ode mnie chyba.
No, też się nie mógł trafić 3 lata.
Камбэк не за горами.
Come back.
No dwóch zabiłem, no.
Kom to będziesz miał zaraz na twarzy.
A nie, obicie.
Chodź long.
Ile tam temu kurwa zadałem? 120 w 5.
Go long, nigga.
Ja longiem to po prawej nazywałem w ogóle.
No ale...
Ой-ой-ой, дайте мне на Б выйти. Вот в эти туннельчики сраные.
Jest tu.
Chowaj, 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 chowaj.
84.
Понял.
Idzie, idzie, chyba, idzie.
No jest na górze, top mid.
Jeszcze jeden chyba.
Zabierz go?
Mhm. Jeszcze jeden w
Konekcie.
tej dziurze.
Connect.
Че, это мид?
Easy 3 fragi.
Да, у нас бомба на пати.
<laughs> Easy 3 fragi.
Maybe top blue. Hide, hide, hide. Przejebią to. Też w tego zielonego wierzę.
No. No. Ale jest niestety słaba.
А че, они на пошли?
Widziałem. Dobrze, top.
Nice. Nice.
Чё ты делаешь?
Че еще раз?
Чё ты делаешь?
Играю.
Co ty zrobiłeś? Gram.
<laughs> Serio?
No. Buy defuser, man, defuser.
<laughs> O kurwa.
Dalej nie kupił.
Хочу на Б.
Na siuro.
No postawiłbym mu, jakbym mógł. Sam rozumiesz, jak to jest.
О, там двое на Б.
О, все понял.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Выходит.
Wszyscy B?
Ой, промазал на вторую осечку. Красавчик.
Okej, hold, hold.
О.
Ой-ой-ой, на сайте.
Третий.
No nie wierzę, że on raszował. Chowaj.
Shiftem, shiftem.
Kurwa.
Po głowie.
One low HP.
Fuck me.
<laughs> Окей.
I really wanna, man. Dobra, przynajmniej jakiś mecz zagramy normalny.
No, przejebieliśmy, może to przejebiemy, ale no nie wiem.
Блин, почему у меня АВП не хватает?
Niż 3 rundy przynajmniej wygraliśmy.
Miła odmiana, że przynajmniej team jest ogarnięty jako tako.
Tylko niebieska pani trochę taka
No ale gadają se po rusku, ale nie są wkurwiający. Nie wydają kurwa dźwięków. No ja pierdolę.
Nie są przygłupiali.
Mid. O kurwa. Konektor.
Mordeczki sam nabebłem, ale to chyba dobrze akurat.
Nie, jest, masz jeszcze na balkonie Ruska jak coś.
Rusek na balkonie, au.
Пойду, а чекну.
Калёная баба еще есть ВДП.
Понял. Это где? Все, ладно, не суть.
61. Patrzyłem się cały czas tamtego tunel.
Ой, у тебя там вроде бы лагать начало.
Patrzę, patrzę, nie wyjdzie. Poszedłem patrzeć tego konektora.
Ой-ой-ой, до сих пор лагает.
Materializacja ruska.
<laughs> Алло.
Amogus.
Biorę PvP.
O, jeszcze kurwa straciłem HP.
Alo cię molcim. Nie pytam.
Nie, dziękuję, nie jestem głodny.
Dobrze.
Ruchanie! O chuj.
Dobrze, żebym słyszał.
Monster.
Cofnij.
Nice. To było Essa. Było byczkowe.
Nie wiem.
To było Essito.
Мне кажется, это камбэк.
Dawaj, robimy 15-15.
Kumbe, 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 kumbe.
Kumbek.
Masari klacz.
Sperma plecy.
Sorry, Purple.
Rise of Kingdoms, kurwa, zbuduj <laughs> swoje nowe imperium.
What?
Mid есть.
Nie wiem, gdzie mam patrzeć.
Proszę dajcie. Proszę dajcie mi Mezopotamię.
Ебал я рот, ну.
Co?
Co? Nie? Afryka?
One toilet.
Proszę zabij mnie. Dawaj, krótkie
Chyba.
It's A, it's A, it's A.
Rise of Kingdoms.
О, на сайде уже.
Oh shit. Next to toilets.
Ja.
Ja pierdolę.
To jest piękne,
Сзади.
Co?
że trafiłem go tylko raz.
Тут есть.
Nie.
No, thanks for playing.
Пойдет, пойдет. Да, thanks for game.
Rewolwerowiec.
Czy spadłem z rangi? Jeszcze chyba nie.
Najgłośniejszy.
Jaki kurwa farciarz. No nie spadłem cały czas. Dostałeś świnię.
Mistrz broni. Jaką kurwa świnię? To jest świnia.
No dostałeś naklejkę świni.
Zajebiście, mam takich już chyba 5. Chrumka.
Możesz mi oddać.
Nie wiem, ja sobie otwieram i sobie zostawiam. Mam chyba z 30 graffiti. Do 5 razy sztuka, jak to mówią.
Tak.
Tym razem się uda.
No dobra, to overka odznaczamy, zostaje tylko Dust.
<laughs>
To się już musi udać, kurwa, to jest Dust.
Odważnie.